Jesteś cały?
Czuję się, jakbym zaraz miał wypluć płuca, ale ta, jestem cały.
Jeśli cały nasz pobyt tutaj ma być równie emocjonujący co podróż, to czeka nas ciekawa przygoda.
Świetnie. Obyśmy tylko nie trafili z deszczu pod rynnę.
W porządku, nie ma co tutaj sterczeć. Nam się poszczęściło, ale wypadałoby sprawdzić, co z resztą. Jeśli mnie wzrok nie myli, to nasi towarzysze niedoli udali się w głąb lasu. Chodź za mną i na wszelki wypadek nigdzie się nie oddalaj. Nie wiemy, co kryje się w tym gąszczu.
Jasne, postaram się nadążyć.
Mamy pierwszy rozdział. I z tego co widzę, to ja przepraszam was za to, co przed chwilą było, bo nie jestem pewien, czy było dobrze, czy nie. Coś mi się zepsuło. O, i leczenie lekkich. Okej, skórzany mieszek, kilka monet. Ja wezmę. Już nic nie ma. A nie, to bez myszki, bo ja z przyzwyczajenia myszkę trzymam. To są zwłoki jakiejś panny. Ezekiel, ty żyjesz. To tylko tyle zwłok? Ja myślałem, że tu się obłowię.
Przez całe swoje życie liczyłem zyski i straty. Moneta do pieprzonej monety. Pilnowałem ich jak oka w głowie, bojąc się, że je stracę i mój interes upadnie. Tak bardzo byłem w nie zapatrzony, że wszystko inne przestało mieć dla mnie jakiekolwiek znaczenie. Zadbałem o bezpieczeństwo monet, a nie potrafiłem ochronić mojej własnej córki.
Każdy z nas dostaje lekcję życia. Reszta... Uf. To się to...
Nie zadręczaj się, to nie twoja wina.
A czyja niby? Może bogów? Powinienem był zostać z Florą na Laran, zamiast namawiać ją na tę cholerną podróż. Miałem tam pracę, a ona całe życie przed sobą. Nigdy sobie nie wybaczę tej decyzji.
Okej. Czy coś tutaj mamy? Pochodnia. To jest coś, co was może denerwować w tych odcinkach. Najwyżej mi niech ktoś pisze, jak go denerwuje. Lubię latać po każdej takiej, wiecie. Każde miejsce, gdzie można wejść, to jest potencjalne miejsce, żeby znaleźć jakiś skarb, nie? Winko, okej. Złoto. Ręka. Co? Co? <laughs> Co ty dajesz? O, i teraz jakoś płynnie atakuje, ale nie umiem w prawą stronę wyprowadzić płynnie ciosu.
Kurczę, nawet, no, nawet idzie. Coś tam pamiętam. Coś pamiętam, dobra, ale musimy się zacząć ogarniać. Czy coś tu w skrzyni jeszcze będzie? Nic. A czy ja tu mogę wchodzić wsadem też? O, ja tego przycisku szukałem. Rany Julek, no to git. Dobra, mamy roślinkę. Dobra, dobra, to już nie lecimy dalej. Co robi ta roślinka? Nie pietruszka, nie szczur, to. Roślina rosnąca na dnie głębokich zbiorników wodnych, gorzka w smaku. Aha, dobra. A to za nami to jest po prostu jakaś dziura w tym przestrzeni. Czy to jest kufer? Nie, to jest skrzynia. Gdzie jest ten Jordan, czy jak on ma? Dobra. Zapiszmy sobie na start, bo ja nie pamiętam. Aha, dobra, zapisywaliśmy na plaży. Trudno. Próbuję odcinek nagrać max 20 minut, bo ostatni tak, wiecie, trochę mi się przeciągnął do godziny. Ale teraz zegarek odpalony jest w pół do. Dobra, będzie za 10, to jest koniec.
Nie możemy zostawić tak tego starca samego. Lepiej zabrać go z nami. Idź z nim pogadać.
Aha, dobra, no to po co ja tam byłem? W którym się skacze? Aha, altem. Okej.
Czego chcesz?
Niedaleko jest wioska, w której będziemy bezpieczni. Chodź z nami.
I zostawić ją tutaj, na pastwę topielców? Nigdy.
Śmiem. Nie mamy na to czasu. Córka z pewnością byłaby zachwycona, gdyby jej ojciec dał się zeżreć topielcom. Z nami albo wyciągnę cię siłą. W takim razie życzę... Córka, dobra.
Córka z pewnością byłaby zachwycona, gdyby jej ojciec dał się zeżreć topielcom.
Teraz to już bez znaczenia. Nie żyje.
Powiedz mi, czemu ma ginąć cała rodzina? Już jej śmierć to tragedia, a ty chcesz dokładać kolejnej.
Może i masz rację, ale kiedyś tu wrócimy i pozabijamy wszystko, co mogło tknąć jej ciało, jasne?
Okej.
Dobrze, chodź.
Ej, mi to pasuje. Dobrze, dobrze, dobrze. Idziemy ekspić w grupie. O, tu są jacyś ludzie. Ej, rozbitkowie.
Widzę, że jednak udało wam się przeżyć. Został ktoś jeszcze na plaży?
Tylko trupy.
No trudno. Gdy wygrzebywaliście się na ląd, zdążyłem zrobić rozeznanie. W pobliżu jest jaskinia, w której będziemy bezpieczni.
Powinniśmy iść dalej.
A gdzie ty niby chcesz iść? Znasz w ogóle te okolice? Bo ja nie. I nie mam zamiaru kończyć w brzuchu jakiejś leśnej bestii.
Byłem raz na Archolos jako dziecko. Poza tym z pokładu statku widziałem ujście rzeki. Musi być niedaleko. Jeśli pójdziemy wzdłuż niej, to możliwe, że natkniemy się na wioskę Silbach, w której mieszka nasz wuj.
Jako dziecko? Równie dobrze wioska może być spalona, a wuj zarżnięty przez orków. Najbezpieczniej jest zostać tutaj i poczekać do świtu.
Może zapytamy się o zdanie reszty.
Ty, młody, co o tym myślisz?
Ja bym tu został. W jaskini będziemy bezpieczni. Może uda nam się odnaleźć tę wioskę. W jakim stanie są ocaleni? W jakim stanie są?
W jakim stanie są ocaleni?
Ci słabe uszy daleko nie zajdą. Ni cholery nie dotrzemy do wioski.
Dobra, w jaskini.
W jaskini będziemy bezpieczni?
A co? Boisz się kretoszczurów? Jak tak, to idź ze swoim braciszkiem.
To tyle, co chciałem wiedzieć.
No i dobrze. Przynajmniej nie zmarnujemy więcej czasu. Ty, Jorn, czy jak się tam nazywasz, nie mam zamiaru się z tobą użerać. Idę do ciepłej jaskini i wam polecam zrobić to samo.
Marvin, przestań się wygłupiać i chodź. I tak już zmarnowaliśmy za dużo czasu.
Kurczę. Jorn gada dobrze, no nie powiem. Znaczy Fabio. Fabio gada dobrze.
Przykro mi, Jorn, ale nie dam rady zrobić ani kroku dalej. Jaskinia wydaje mi się lepszym pomysłem.
Dobrze, rozumiem. Miejmy nadzieję, że wszyscy spotkamy się ponownie już w wiosce.
Co, ty biegniesz sam?
Uważaj na siebie, Marvin. Ja postaram się przygotować dla was jakieś powitanie. Pamiętajcie, musicie kierować się na wschód.
W wodzie. Co ty dajesz? Dobra, tu są jacyś ludzie. Aha, to na tej skały nie można się... Timo. Nic. Maywen. Nic.
Wszystko w porządku?
Tak, chyba tak. Dzięki, ale już lepiej idź zanim...
Zanim?
Zanim się zdenerwuję. Już chyba mówiłam, że nie rozmawiam z takimi jak ty.
Tylko zapytałem, nie musisz być niemiła.
Jaka cizia.
Jak życie?
Jestem zajęta. Zostaw mnie w spokoju.
Chyba nie polubimy. Daryl. Tam Daryl. Ezekiel. O, żyjesz. I Anna.
Hej, jesteś cała?
To bez znaczenia.
Dlaczego?
Spójrz na moją suknię. Jest cała mokra i pełna wodorostów. A tu? Widzisz? Podarła się! Wyglądam jak jakaś wioskowa wywłoka.
Spokojnie, tak już będziesz po wszystkim sprawić. Nie, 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 co ty, chłopie, nie.
To faktycznie tragiczne wieści.
Czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę z tego, ile kosztowała?
Z pewnością majątek.
W życiu byś się za nią nie spłacił. Wygląda na to, że będę musiała sobie znaleźć faceta, który sprawi mi nową.
Jaka dziunia, ty. Gdzie oni? Tu są grzyby, gdzie wy idziecie? Ciemny grzyb, mięso kopacza, o, to są rzeczy. Coś tam jest. Jakiś obóz. Rust? Rust? Ej, w ogóle patrzcie, co odkryłem. Można się przełączyć na pierwszą osobę. Nie wiem, czy tam też tak było. Dobra, ej, pójdźmy to zobaczyć. Ale zapiszmy. I z tą połową życia tak trochę niebezpiecznie. No, zapisuj. To tak długo. Ścierwojad młody. Co? Na 3 hity mnie ściągnął. Tu trzeba często zapisywać. Naprawdę musimy zapisywać co ruch. Jak sobie... A kurczę, myślę, że to jedna z tych rzeczy, o których nie pamiętałem. Pamiętam kiedyś. Tak jeszcze nie miałem takiej fazy na zapisywanie. Właśnie zaczynałem sobie grę, grałem, kończyłem, to zapisywałem. Tak chyba się powinno. I właśnie nie pamiętam, czy w Skyrimie, czy w czym. Tak włączyłem sobie, gram, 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 1,5 godziny i umarłem. Od tamtej pory zapisuję już często. Bardzo dobrze, że teraz to zrobiłem. Ale ten... Kurczę, jestem lamus nawet na młodego ścierwojada. Trzeba coś z tym zrobić. Młody ścierwojad. Czy ja co tu mam? 15 obrażeń, 5. Szkoda, że nie mam jakiegoś takiego, wiecie, miecza dłuższego. Torebka pieprzu. A tu co jest? Skórzany mieszek. 10 sztuk złota. Dobra, to nie idziemy tam. Wrócimy tutaj.
Okej.
Nie ma to jak porządnie rozgrzać mięśnie po lodowatej kąpieli. Teraz tylko rozpalić ognisko i będzie można coś wrzucić na ruszt.
Może to i była dobra rozgrzewka, ale skąd wiesz, że już jesteśmy bezpieczni?
Widzę, że cykor cię obleciał. Skoro kretoszczury poczuły się tu bezpiecznie, to znaczy, że w pobliżu nie ma niczego groźniejszego. Każdy tępak to wie. No, towarzystwo, rozsiadać się! Zaraz Marvin przyniesie nam trochę drewna, a wtedy rozpalę ognisko.
Słucham?
Masz problemy ze słuchem? A może mam ci przetkać uszy pięścią? Idziesz po chrust albo nie dostaniesz żarcia.
W porządku, pójdę.
Dobra, pójdę.
No, nie spodziewałem się innej odpowiedzi. Tylko szybko, bo kości mi zamarzają.
Tak już jeden mam jakiś.
Taki szef to skarb.
Słuchajcie, ale no to ja muszę te kretoszczury
Nie ma czego plądrować. Nic tu nie ma.
trochę pożyczyć sobie.
Nic tu nie ma.
O, i tu jest kretoszczur, dobra. A tu głębiej też coś jest. O kurcze. O kurcze, a to co to jest? Przepraszam bardzo. Dobra, a z tamtej strony jest przejście. W sumie to się cykam. Nie powiem. Kurcze, goblin. Słyszę gobliny. To co, zapiszmy może. I idziemy przynieść tutaj trochę goblinów, niech ich pozabijają. A czy dostaniemy wtedy doświadczenie? Gdzie one są? Tam gdzieś chyba siedzą. Kurczę, wbiegamy na pełnej. Och kurczę, ale ich tu jest. Chłopaki! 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 Chłopaki!
O! Dziena, mordo. Laga i ryba. Dobra, dobra. Czy jest tam ktoś jeszcze? Jest ich więcej. No to myślę, że to trochę potrwa. Myślę, że przez te 20 minut to my tylko jaskinię oczyścimy. O, jeszcze jeden. No hej. O, on chyba goni. Goni, dobrze, widziałem? Rzucą się? Kurczę, no nie. Ja się boję w ogóle z tym takim pustym życiem tutaj łazić. Trzeba coś opędzlować. Szczur, dawaj szczura. Nie! Ja zapomniałem, że mam o wiele mniej życia. Zapiszmy. No to myślę, że to będą... Że ta seria będzie długa, zanim to przejdziemy. Minęło 10 minut, a my w sumie nie zrobiliśmy nic. Zginęliśmy raz i zabiliśmy goblina <laughs> przy pomocy 6 osób. O, o! Biegnie kolejny. Dawajcie go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. O! Pięknie. Się zastanawiam, czy iść w magię, czy iść w mieczyk jakiś. Bo ja zawsze to w sumie magiem sobie lubiałem pograć. Nic tu nie ma? Żaden goblin? No i pięknie. Tu jest Boże żelaza. Ale ja nie mam kilofa. Proszę, niech tu leży kilof jakiś. Krótki miecz. Ej, czy krótki miecz będzie... Penetracja pancerza. Dobra, nie, to zostawmy to.
Czym?
Szkoda, że tu nie jest jakiś otwarty. Dobra. To pójdziemy zaraz z drugiej strony. Boże żelaza, okej. Dobra, idziemy z drugiej strony tej jaskini. Przejść. No właśnie, tutaj leżały jakieś strzały. 2, 3. Co to jest takie niebieskie? Do kopacza. Ciemny grzyb. To jest niebieskie.
I muzyka nawet się... Okej. Jestem ciekawy, czy jest tak, że nie nastanie dzień, póki nie przyniesiemy tego chrustu, czy co? Zapiszmy. W razie co, dla bezpieczeństwa jeszcze raz. Szkoda, że tych quick save'ów nie ma. To tak utrudnia. Czekajcie, aż sprawdzę. Czy były tu 2, 2, quick save. Jak włączyć szybki zapis? Dobra, no to będę musiał się pobawić szybkim zapisem na kolejne odcinki. Teraz jeszcze pozapisujemy sobie. Tutaj to coś się odwali. Na pewniaka dawaj. Kurczę. Co to za odgłosy? Ej, nie no, trochę to ja cykor jestem. Dobra. Kij. Zobaczymy, co się stanie. Strzała, złoto, ręka szkieletu. Czy coś się tu zrespi, jak tu wejdę? Jest jakaś tabliczka. Można... Sarkofag. No to już może być poważnie, jak sarkofag otwieramy. Pójdę na hita, czy nie? O kurczę. Dobra, z tego sarkofagu mamy troszkę złota. Nie ufam temu sarkofagowi. Światło. Lodowa strzała. Stara moneta. No... Okej, okej. Ale te odgłosy to są paskudne. Dobra, mamy splądrowaną całą tą. Wy czekacie na chrust. No to wy czekajcie, ja sobie zapiszę znowu. I co będziemy robić? Aha, musimy przynieść ten chrust. Myślę, że akurat minie jeszcze 5 minut, to przyniesiemy. Ale mamy jeden. Czy potrzebujemy tego więcej? Gdzie ten chrust tutaj? Suche drewno, idealne do rozpalenia ognia. A jak to użyję? Aha, nie mogę. To co, potrzebuję więcej?
Kto jest tutaj szefem? Nie KL. Fabio. O.
W głębi jaskini znalazłem jakieś dziwne miejsce przypominające grobowiec. Na samym środku był tam jakiś magiczny symbol.
Kilka kamieni na sobie to jeszcze nie grobowiec. Nawet nie myśl, żeby o tym mówić pozostałym. Skoro ciebie tam nic nie zjadło, to nie ma powodu do paniki. Wszyscy są już dostatecznie przerażeni. Jeszcze tego brakuje, żeby pobiegli teraz do lasu, prosto w łapy jakiejś bestii.
Dobra, dobra.
Proszę, przyniosłem chrust.
Pokaż, co tam masz. No, no, i nawet w miarę suchy. Może jeszcze będą z ciebie ludzie.
Może będziemy przyjaciółmi?
Pora zająć się ogniskiem. Patrz i ucz się.
Kobieto, odejdź, odejdź. On, o, już rozpalił.
No, to pierwszy problem z głowy. Zapraszam na pieczonego kretoszczura.
Dobra, i co teraz? Z kimś pogadać. A Anat?
Hej, ty!
No, pogadajmy.
Jak leci?
Cieszę się, że mogę się ogrzać. Najgorsze chyba już za nami, prawda?
A? Nejwen? Nic. Ria?
Jak życie?
Jestem zajęta. Zostaw.
No ty cizio jedna. Dobra. Daryl jest tutaj. On nic nie chce rozmawiać. Rupert też nic nie ma. Timo nic nie ma. Ezekiel, Ezekiel, Ezekiel. Tutaj. Nie, Kazem. Kazem? A czemu? A ten od córki, jak on miał na imię? Ezekiel chyba. Usiądź przy ognisku. Aha.
Hej, ty! Masz tam smakowity kąsek.
O.
Mogę spróbować?
Ta, jasne. Bierz, ale tylko jedną porcję.
Ho, ho, żarcie dostaniemy. Smażone mięso, dobra. Myślisz, że ta noc będzie spokojna?
Myślisz, że ta noc będzie spokojna?
A co ja? Jasnowidz jestem? Światło może zarówno odstraszyć, jak i zwabić niektóre zwierzęta. Liczę, że w razie czego ruszysz dupę i pomożesz mi się ich pozbyć.
Myślę, że nie będę miał wyjścia.
Pewnie nie. W każdym razie każdemu z nas przyda się odpoczynek. Znajdź sobie jakiś kąt i zdrzemnij się. Nic nam po kolejnych słabeuszach opóźniających marsz.
Dobra, no to co? My będziemy siadać przy ognisku, ale w następnym odcinku. Ten odcinek w końcu będzie krótszy, tak więc żegnam się i do następnego. Na razie, cześć!